Uginanie na dwugłowe uda w pozycji siedzącej, czyli bardzo skuteczne i stabilne ćwiczenie na dwójki i według wiedzy naukowej dające największe i najlepsze rezultaty z racji ustawienia i pozycji, w jakiej pracujemy. Od czego możemy zacząć? Przede wszystkim, już Magda tutaj nogi położyła na gąbkę, więc zaczynamy od jej ustawienia. Zasadniczo tutaj najlepszym ustawieniem jest takie, jak mamy w tym momencie, czyli prosty staw kolanowy i ustawiamy możliwie jak najwyżej wspomnianą. Kolejnym elementem będzie ustawienie siodełka. I w tym momencie możemy mieć albo bardziej położone, albo bardziej wyprostowane. I w tym przypadku zdecydowanie lepiej jest, by było bardziej ku pionowej pozycji. Dzięki zgiętemu stawowi biodrowemu mamy dużo lepszą pozycję do pracy dwugłowych, szczególnie i głowy długiej. Jeśli mamy tu już ustawione, mamy ustawioną odpowiednio gąbkę. W tej pozycji będzie również ustawienie dość wygodne. Jeśli Magda miałaby jeszcze troszkę dłuższe nogi, no to wiadomo, wtedy ustawiamy, oddalając gąbkę do przodu. Natomiast staramy się, by była ona ułożona tak pod końcową pozycją naszej kości piszczelowej. Czyli tak jak tutaj widzimy. Następnie blokujemy nasze uda, tak żeby było odpowiednio wygodnie, czyli gąbka ma dotykać, blokować naszą kość udową. Wykonujemy uginanie. Cały zakres ruchu w tym ćwiczeniu jest od pewnego wyprostu do maksymalnego zgięcia, na ile możemy je wykonać. Rzecz jasna, dobieramy ciężar tak, by wykonać jak najdalszy zakres ruchu, ponieważ to w tej pozycji będzie zdecydowanie nam najciężej, także wykonujemy na ile pozwala nam nasza rozbudowa kończyn dolnych.